Cześć, cześć. Dzisiaj witam Was bardzo serdecznie w sobotę, w kolejnym dniu vloga. Mamy w sumie jest dość wcześnie, jesteśmy po śniadaniu, jesteśmy już ogarnięci i zbieramy się. Jak widzicie, nawet witam się z Wami w makijażu, co <laughs> ostatnio rzadko mi się zdarza, a my się już właśnie szykujemy i zbieramy się i będziemy wyjeżdżać i wezmę Was ze sobą. Mam nadzieję, że nagram jak najwięcej, ale i tak myślę, że przeciągnę tego vloga właśnie do poniedziałku. Także dzień dobry, witam się. U nas w ogóle jeżeli chodzi o pogodę, wczoraj było bardzo słonecznie, ale zimno, mroźno, 0, -1, a dzisiaj nie wiem. Za oknem wydaje się być ładnie, nie jest bardzo słonecznie, zobaczymy, jaka będzie temperatura, jak wyjdziemy na dwór. Munio? Nie wiem.
Ktoś coś szlifuje. Może.
Kosi trawę. Kosi trawę raczej nie. Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym dniu. Mamy dzisiaj niedzielę, jest poranek, bo jest godzina po 10, jesteśmy po śniadanku i pomału, pomału się ogarniamy. Jak widzicie, trwa rozruch. Tak, tu radio. Okej. Radio wyłączone, muzyka. Za oknem wygląda całkiem, całkiem ładnie. Także zobaczymy, bo zaraz będziemy się pomału szykować, będziemy wychodzić. Jesteśmy teraz tutaj u babci.
A kto to się tutaj schował?
Chciała, żeby tata idzie do 10.
Żeby co, tata?
Żeby tata idzie do 10.
A żeby tata liczył do 10?
Tak. Tata idź do 10.
Tato, licz do 10.
Co chce?
O, małolatki, au.
Gdzie jest alarm?
Dobra, to do później. Będę się jeszcze później z Wami łączyła. Musimy się ubrać, posprzątać, popakować i będziemy jechać. Dzień dobry, słuchajcie, po raz kolejny. <laughs> Tym razem już z samochodu i wiecie co, chyba po prostu przyszła już wiosna. Widzieliście już, że zakwitły kwiatki. Na dworze przepięknie śpiewają ptaszki. Jest bardzo, bardzo przyjemnie, że chciałoby się być i być na tym dworze. Już jest po godzinie 11 i my teraz już jedziemy na Białogard. Ja zawsze gdzieś jedziemy, no, to nie biorę w sobie głównie ze sobą kosmetyków i właśnie zazwyczaj na drugi dzień chodzę taka no make-up. Hej, hej, witam Was serdecznie. Jest już później, a my jesteśmy już w domu. Najpierw byliśmy z babcią na obiedzie, potem jeszcze pojechaliśmy na kawę do mojej teściowej i przyjechaliśmy już do domu, jesteśmy już w domu. Zobaczcie moje tulipany. Są, trzymają się świetnie, nawet rozkwitają. Właśnie niedawno zmieniłam im wodę, także super. I pokażę Wam tylko, bo byłam dzisiaj w Rossmannie. Kupiłam tą oliwkę, chociaż powiem Wam szczerze, że najwięcej od Was propozycji było o oliwce z Hippa, że jest podobno najlepsza, jeżeli chodzi właśnie o rozstępy na brzuchu, ale też było sporo o tej, a o tej już powiem szczerze, że kiedyś też słyszałam, jeszcze zanim nawet byłam w ciąży i kogoś tam oglądałam, to dziewczyny chwaliły tą oliwkę, także spróbuję, bardzo ładnie pachnie. Najpierw sobie wykorzystam już ten palmers, który mam i potem będę natłuszczać po prostu oliwką, bo tak jak Wam mówiłam, ja już trochę rozstępów mam. Także tylko chodzi mi o takie, wiecie, dodatkowe nawilżenie właśnie tej skóry, żeby nie powstało ich jakoś więcej. Też był taki produkt, który poleciło kilka z Was, bo zazwyczaj resztę produktów to były takie pojedyncze osoby. A też kilka osób polecało mi taki produkt, który jest dostępny na Allegro. To jest już taki droższy produkt, bo kosztuje chyba gdzieś około 100. Także jak nie zobaczę żadnych rezultatów, <laughs> znaczy no żadnych rezultatów, zobaczę, jak będzie mi się z tą oliwką pracowało, jak nie, to wtedy spróbuję, może tamtego, nie pamiętam już nawet jak to się nazywa, chyba coś na E. Ale tak, na razie właśnie Ta oliwka. Zaczął się w ogóle też serial na Polsacie W rytmie serca. Pamiętam, że go kiedyś oglądałam, ale nie miałam pojęcia, że on tak szybko się już zaczyna. To tyle na dzisiaj. Dziękuję. Dodaję dla Was w ogóle kolejnego vloga, także te vlogi zaczynają się pojawiać bardziej regularnie. Zobaczymy, czy dalej będę miała taką wenę do nagrywania. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam. Pa, pa!